Witam was w drugim odcinku mojego Let's Playa z Minecrafta. Właśnie staje dzionek. Przeczekałem tą noc, bo dalej nie mam łóżka. Sprawdzimy, czy tu nie ma żadnych potworów. No i co się zmieniło od pierwszego odcinka. Zrobiłem wyjście ewakuacyjne, czyli drugie. Zagospodarowałem trochę tutaj. Chyba to już było, nie wiem. Powiększyłem kopalnię, musiałem trochę surowców wydobyć. Właśnie tutaj je mam. Odkryłem, że jakieś spider eye, oko pająka jest. Zdobyłem trochę jedzenia. Skóry zrobiłem sobie tutaj właśnie zbroję. I już znalazłem cel naszej wyprawy. Czym będzie ta góra. Mam nadzieję, że tam też coś jest nawet fajnego. Widać już inne drzewo. Mam nadzieję, że tam coś będzie się fajnego kryć. Jeśli nie, to wyruszymy dalej. Wiem na już najpotrzebniejsze rzeczy i... No i w drogę. Idziemy. Zjem sobie trochę, mamy mało tych. Okej. No i tak, nie wiem, czy was przynudzę, czy co przyciąć, nie wiem. Będziemy szli. Zobaczymy, jak to będzie. To nie jest daleko, to może nie. Sprintem to szybciej zajdziemy. No tak. Jesteśmy. Jak na razie małe jeziorko, albo rzeka. No rzeka. Tutaj fajnie nawet się zrobiło. Węgiel. Węgla mamy mało to. Ale od razu jeśli tam coś będzie fajnego, to się zagospodarujemy i od razu pójdę do kopalni, żeby wydobyć trochę surowców. Potrzebuję węgla, bo nawet węgla nie mam. Krów teraz nie będę zabijał. No nawet fajne się respi, ale nie lubię mieć pustyni jako krajobrazu. Pustynia kojarzy się mi z biedactwem. No widać bugi takie, nie wiem czemu właśnie tak mam. Nawet fajna zatoczka, nie wiem. Co o tym sądzicie? Woda. Wiem, że każdy mieszka na górze, ale chciałem mieć trochę wody i płaskiego terenu. Na górze bym sobie zrobił taki dom. Taki bunkier właśnie. Z góry zawsze robiłem bunkry. Idziemy na szczyt, zobaczymy, co tam jest. Bagno już widzę. Ach, denerwuje mnie te bagno.
No widziałem lepsze tereny. No nie wiem. Dobra, ja nie będę się zastanawiał, bo mało czasu. Wyjdziemy na tą górę. Dobra, ja przytnę film i zobaczymy się na tej górze tam. Tam właśnie, tam. Okej, doszedłem już na miejsce. No i okazało się, że ten teren już jest zamieszkany przez kurczaki i świnie. Dobra, a tak naprawdę to za bardzo to mi się nie podoba. Chociaż fajna rzeka tam się zrespiła. Zrespiła, no, stworzyła. Zgenerowała. <clears throat> Dla mnie stworzyła. Jeszcze tutaj zobaczymy, co będzie tam dalej. Pewnie następna góra. Nie lubię dużych gór, bo nie lubię mieć nieogarniętego mieszkania. Tak jak myślałem, że następna góra. Widzę, że czerwone kwiatki wróciły. Bo to miejsce mi się nie podoba. Nie wiem, las wszędzie. No, jeśli tam coś będzie fajnego, to mógłbym zamieszkać właśnie tutaj. Tu między tymi górami. Potem bym stworzył takie tunele w tych górach, mógłbym się w nich swobodnie przemieszkać. Tam widzę, jakaś woda się zaraz stworzy. Mógłbym sobie tam rybki włowić. Dobra, ja to przemyślę i zobaczymy się zaraz. Znów zrobię cięcie. Okazało się, że tam nie ma nic sensownego i poszedłem w stronę pustyni. I tutaj też nic nie ma nic fajnego. Oprócz kaktusów. Ech, takie życie. Nie wiem, no. Pójdę dalej i potem zobaczymy. No, kiedy tak szedłem po pustyni, znalazłem taki przyjemny lasek. I poszedłem dalej i znalazłem właśnie taką skromną małą górę. Może niektórzy myślicie, że tamta góra była, góry były fajniejsze. Ale w dalszych odcinkach zobaczycie, że moje budowle bardziej będą pasowały do tej góry niż tamtych. Jeszcze nie wiem, co jest za nią. Jak na razie to bardzo mi się podoba i chyba tu zamieszkam. No to wyjdę na szczyt i zaraz do was wrócę. Okej, wyszedłem już na szczyt tej góry. Wcześniej staliśmy na tamtym drzewku, żeby nam się nic nie stało i krajobraz. Tutaj jest do dupy. No tutaj lasek do cięcia. Nawet tam sobie jakiś domek, drwalnię zrobię, czy coś w tym stylu. Tutaj widzimy bug, ale on się potem naprawi. Tam jest pewnie taka jama, można sobie... Znaczy nie można sobie tam... No, grinder tam można zrobić. Dużo potworków tam się pewnie pojawia. <clears throat> Potem tam pójdę.
I ogólnie podoba mi się to miejsce. Tam jest wodospadzik jakiś. Widzę tam też. Tutaj bym sobie mógł fajny port zrobić. Nie, na razie zrobię tutaj znów prowizoryczny domek. Potem zwiedzę tutaj dookoła wszystko, żeby ogarnąć mniej więcej, gdzie jestem. Tam pustynia to nawet dobrze, że tak. Tak, żeby ją trochę było widać, nawet żeby lepiej nie widać, ale lepiej mieć pod ręką pustynię. Tam też jest, ale to trochę daleko. Potem takie domki sobie zrobię tutaj, no. Chyba zamieszkam na razie w tamtej jamie i potem zrobię kopalnię tam. No nie wiem. Jak na razie to idę tam i ogarniemy domek. Okej, właśnie doszedłem tutaj. Jesteśmy w tej jaskini, do której miałem iść. I tak, pójdziemy, zobaczymy, co jest tam dalej. Mam nadzieję, że nas żadne potwory nie zostaną. Jak na razie tylko węgiel. Znów. No tutaj mamy taki widoczek, wyjście na tą wodę. Coś tu jest? No nie. Woda. Tutaj pewnie znów wyjście. No myślałem, że to będzie w ziemię wchodziła tutaj dwa wyjścia, ale nawet dobrze tak się przemieszczać. To jest właśnie ta góra zbugowana. Dalej są góry, ale one potem znikną. To nie wiem, czemu właśnie tak mam. Napiszcie w komentarzach, jeżeli wiecie, że MC Patchera zainstaluję i tu coś da. No. To jest tam właśnie ta góra, na której staliśmy. To jest nawet fajna zatoczka, to chyba tutaj zrobię ten port, nie tam. Teraz tak. Wejdę do tej jaskini. Bo się zgubiłem. Tutaj. No i ogarnę tam jakiś domek. Wydobędę tego węgla. No i to będzie chyba na tyle w tym odcinku. W tym odcinku chciałem po prostu znaleźć dom, a potem ogarniać wszystko w nim. No. Wiem, że wszystko, skracałem wszystko, o zombie. Wszystko, robiłem dużo cięć, ale mam limit i dlatego tak robię. Jeśli nie miałbym limitu, to nagrywałbym wszystko, ale jeżeli mam limit, muszę robić takie cięcia. No to w tym odcinku to na tyle. Tutaj mamy takie zejście już na dół fajne. Tutaj coś ogarnę. No i zrobimy sobie fajną hacjentę w jaskini. No, żegnajcie, komentujcie, dawajcie łapy w górę, jeśli wam się spodobało oczywiście. A jeśli jesteście łaskawi, to dajcie suba. A nie pożałujecie. No to nara.